Kredyt mieszkaniowy hashtag na start rusza. Już sama nazwa wzbudza troszkę problem z wypowiedzeniem, ale ministerstwo zapowiada, że będzie łatwo. A jak będzie i kiedy on ruszy, o tym w naszej rozmowie w Obiektywnie o Biznesie. Dzień dobry Państwu, Szymon Glonek, Obiektywnie o Biznesie, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest Honorata Skrzypek-Komorowicz z kredytowy poradnik kropka p l. Dzień dobry, cześć, witaj.
Cześć, witam serdecznie, bardzo mi miło.
A, no, mieszkanie na start, hashtag jeszcze dodali, żeby się to wyróżniało i chyba, tak jak powiedziałem, troszkę ta skomplikowana nazwa podobno ma być łatwa, bo w internecie dodajemy wszędzie hasztagi. To, to słyszałem takie wyjaśnienie rzecznika prasowego ministerstwa.
Tak.
No i podobno sam kredyt ma być też prosty, ale jak czyta się te założenia, no bo to jeszcze, jeszcze nie jest ostateczna ustawa, ostateczne prawo, no to jak czyta się te założenia, to tak do końca chyba prosto nie jest.
Mhm. Ja może na początku nawiążę do tej nazwy, bo wydaje mi się, że to taki ten hashtag, taki troszeczkę ukłon marketingowy w stronę jednak młodych, bo no kredyt ma być na start, czyli na to pierwsze mieszkanie, więc myślę, że, że może to tutaj mieć coś, do, jakby może być to po prostu jakaś, jakaś zależność. Natomiast jeśli chodzi o samą ustawę, sam projekt ustawy, no to jak to każda ustawa brzmi skomplikowanie, szczególnie gdy widzimy ją pierwszy raz na oczy. Natomiast jakby ja przeczytałam ją póki co, jeszcze, jeszcze nie dokonywałam takiej bardzo dokładnej interpretacji, natomiast ona jest dość, w wielu miejscach jest bardzo podobna do bezpiecznego kredytu, więc dla nas, osób, które pracowały przy bezpiecznym kredycie, aż tak bardzo skomplikowana nie jest, natomiast na pewno będziemy mieli tutaj dużo bardziej skomplikowany system wyliczania tych dopłat, ponieważ te dopłaty będą zależały od wielu czynników. W bezpiecznym kredycie było to dużo prościej rozwiązane. Tutaj będziemy mieli zróżnicowane dopłaty w zależności od metrażu nieruchomości, od dochodów, które uzyskuje gospodarstwo domowe, od wielkości mieszkania, więc generalnie ten, te, te, te wyliczenia dopłat będą bardziej skomplikowane, natomiast patrząc na tą skomplikowaność tego systemu, spodziewam się, że po prostu będą stworzone, będą musiały być stworzone kalkulatory, które po prostu będą te dopłaty wyliczać. Natomiast to, kto może przystąpić, kiedy może przystąpić, co może sfinansować, kiedy utraci dopłaty, już tak bardzo skomplikowane znowu nie jest. Myślę, że jak banki przystąpią do interpretacji, jak już pojawią się te interpretacje z kancelarii prawnych, to stanie się to w miarę przejrzyste i zrozumiałe.
No to zacznijmy od tego, co na pewno ciekawi największość, znaczy większość osób, które w tym roku myślą o zakupie nieruchomości albo nie załapały się na ten bezpieczny kredyt dwa procent, czyli właśnie te podstawowe kryteria, jakie trzeba spełniać, żeby móc myśleć o bezpiecznym mieszkaniowym kredycie hashtag na start. Jejku, trzeba się będzie nowej nazwy nauczyć.
Tak, trzeba będzie się nowej nazwy nauczyć. Ogólnie rzecz biorąc, dalej trzymamy się tego, że to ma być pomoc, pomoc dla, przy zakupie pierwszego mieszkania, czyli tak naprawdę w większości przypadków nie możemy, nie mogliśmy posiadać w przeszłości żadnej nieruchomości, z wyjątkami tutaj i, no i generalnie faktycznie musi to zaspokajać nasze potrzeby mieszkaniowe, czyli na, w dalszym ciągu to nie może być nieruchomość przeznaczona w celach zarobkowych, co oczywiście nas nie dziwi, no bo na tym ma polegać też wsparcie rządowe. Ciężko, żeby, żebyśmy wszyscy mieli się dokładać do pomocy w celach zarobkowych. Jest tutaj też pewien wyjątek, w mojej opinii bardzo fajny i, i też faktycznie może być pomocny dla wielu rodzin. Jest on skierowany dla, dla rodzin z trójką dzieci przynajmniej i w tym wypadku można zakupić drugą nieruchomość, przy czym jest tutaj taki warunek, żeby tą pierwszą nieruchomość sprzedać, czyli wprowadzić ją ponownie na rynek, czyli dalej mamy tak naprawdę rozwiązanie dość dużego problemu, bo prawda jest taka, że rodziny, które posiadają jedną, jedną nieruchomość, na przykład jakieś pierwsze mieszkanie, które, które mieli i już nie wystarcza im ta powierzchnia, no zwykle dużym wyzwaniem jest zmiana tej nieruchomości na większą, więc ten, ten program również będzie skierowany do takich rodzin, natomiast no warunkiem też będzie, żeby utrzymać dopłaty, jest też to, żeby no jednak tej pierwszej nieruchomości nie traktować jako inwestycji i nie czerpać zysków z wynajmu, tylko aby utrzymać dopłaty, będzie trzeba ją sprzedać do dwóch lat od jakby uzyskiwania, płacenia tych rat kapitałowo-odsetkowych przy tym nowym kredycie.
No tak, to się, to się wydaje ciekawe dla młodych par, dla młodych małżeństw, bo tutaj dodajmy, że też no, nie trzeba być formalnie małżeństwem.
Mhm. Tak. Nie.
To jest też pomysł taki, który będzie wprowadzony.
Zgadza się. Gospodarstwo domowe zostało zdefiniowane inaczej niż w ustawie o bezpiecznym kredycie i faktycznie może to być po prostu para związana zupełnie nieformalnie, nie posiadająca wspólnego dziecka, więc generalnie tutaj tak naprawdę mamy znowu taki ukłon w kierunku par nieformalnych.
Mhm. A jak to będzie weryfikowane? Czy prowadzimy wspólne gospodarstwo domowe?
Tak naprawdę wszystkie te kryteria, które powodują, że jesteśmy zakwalifikowani lub do programu lub też nie, łącznie z tym kryterium dochodowym, będzie weryfikowane na podstawie oświadczenia, które składa kredytobiorca pod odpowiedzialnością karną. No i oczywiście również w ustawie, w projekcie ustawy znalazł się zapis mówiący o tym, że do pięciu lat banki będą miały możliwość, prawo kontrolowania tego, czy faktycznie te oświadczenia były prawdziwe.
Więc na takiej zasadzie, czyli oświadczenie, tak samo to wyglądało w bezpiecznym kredycie, więc no teoretycznie nie jest to może jakaś taka, powiedzmy, bardzo skomplikowana weryfikacja, natomiast no jednak odpowiedzial-, składamy ją pod odpowiedzialnością karną, więc, no więc na takiej zasadzie to działa.
No tak, no, pa- państwo trochę zaczyna ufać swoim obywatelom, bo to od kilku lat było podnoszone, że państwo...
Działało wcześniej i teraz też tak będzie działać. Ale kontroluję. <laughs>
<laughs> Zaufanie podobno na tym polega.
Dokładnie.
No dobrze, to powiedzmy, jakie są jeszcze kryteria? Kryteria wiekowe, kryteria związane, nie wiem, z obszarem, na którym można kupić daną nieruchomość.
Mhm. Mhm. Tutaj tak naprawdę y, y, trochę mamy rzeczy podobnych, które były w bezpiecznym kredycie, trochę innych. Przede wszystkim tak, jeśli chodzi o kryterium wieku, to dotyczy on tylko, ono tylko pojedynczych osób, czyli singli lub no ogólnie osób po rozwodzie i tak dalej. I tutaj mamy maksymalny wiek trzydzieści pięć lat. To zostało zatrzyma-, zachowane według, jakby zgodnie z wstępnymi zapowiedziami. Więc te, te jednoosobowe gospodarstwa domowe maksymalnie do trzydziestki piątki mogą wziąć udział w programie. Jeżeli chodzi o gospodarstwa dwuosobowe lub większe, no to tutaj już tego limitu w ogóle, wieku już w ogóle nie będzie. Kolejna kwestia, mamy limit dochodowy, czyli generalnie on się kształtuje w zależności od ilości, ilości osób w gospodarstwie domowym od siedmiu tysięcy do dwudziestu trzech tysięcy średniomiesięcznego dochodu netto i, i to nie jest tak, że jeżeli tyle zarabiamy, no to możemy brać udział w programie, a jeżeli zarabiamy więcej, to już nie, tylko po prostu przy wyższych dochodach będą nam obniżane proporcjonalnie dopłaty jakby do rat, więc to nie jest tak, że nie wiem, nie załapiemy się na ten próg o powiedzmy przysłowiowe sto złotych i już faktycznie nie możemy skorzystać, tylko po prostu te dopłaty będą, będą wtedy proporcjonalnie obniżane, więc to wydaje mi się, że też takie dość sprawiedliwe rozwiązanie pod tym kątem. No i co jeszcze? No i też jeśli chodzi o zakupy, no to oczywiście będzie to, kredyt będzie udzielany w polskich złotych, będzie udzielany na zakup nieruchomości w Polsce do zaspokojenia własnych potrzeb mieszkaniowych. No i tutaj też mamy te limity kwotowe, czyli no maksymalna kwota kredytu to jest sześćset tysięcy, natomiast w zależności od miasta, przy dużych miastach te limity będą też podwyższane o dziesięć lub dwadzieścia procent w zależności od różnego rodzaju wskaźników, które są powołane w ustawie.
Mhm. No tutaj to było jednym z problemów, przynajmniej pod koniec bezpiecznego kredytu, że te ceny zostały tak wywindowane do góry, że na rynku zostało mało mieszkań, które były osiągalne w tym, w tym kredycie.
Tak. No
A jak wygląda oprocentowanie? Bo tutaj mamy też zmiany.
Tak, no wiesz co, jeszcze tylko jedną rzecz dopowiem odnośnie tych kwot kredytu, bo tutaj bardzo ważna rzecz jest taka, że to nie jest tak, że my możemy kupić nieruchomość za maksymalną kwotę, tak jak na przykład było w bezpiecznym kredycie, że tam maksymalnie było osiemset tysięcy, bo mogliśmy dać dwieście tysięcy wkładu, maksymalna kwota kredytu to było sześćset tysięcy. Tutaj tak naprawdę my możemy wziąć ten wkład własny, dać jakikolwiek, możemy wziąć kwotę kredytu również wyższą, natomiast dopłata, dopłaty będą obowiązywały właśnie do tych maksymalnych kwot i będzie to do maksymalnie sześciuset tysięcy złotych, więc tutaj tak naprawdę otwiera nam to no, możliwości zakupowe różnego rodzaju, w różnych cenach, w różnych wielkościach, tylko po prostu będzie konsekwencją będzie, będą różne dopłaty.
Czyli kiedy spełniam te warunki jako rodzina albo jako singiel i kupuję sobie nieruchomość o wartości półtora miliona złotych, to mogę ją sobie kupić, ale do, dopłatę będę miał tylko do sześciuset tysięcy, no chyba że tam w większym mieście, no to troszkę może być powiększona.
Jeśli chodzi... Tak. Tak, tylko tutaj znowu ten mechanizm będzie bardzo ciekawy, bo może się okazać, że przy takiej cenie nieruchomości, no oczywiście drogie nieruchomości, no to no wiadomo, w Warszawie to nawet i nie, nieduże nieruchomości są drogie, ale generalnie standardowo jest tak, że no ta, ta cena bierze się też z metrażu i tak jak już wspomniałam, mamy tutaj jakby ograniczenia co do metraży. Po prostu jeżeli będziemy decydowali się na większą nieruchomość, która przekracza te metraże ustawowe, nazwijmy to, to te dopłaty również nam będą się zmniejszać i przy takich dużych nieruchomościach może się okazać, że po prostu te dopłaty nam się, po prostu lepiej będzie wziąć normalny kredyt, ponieważ no nie skorzystamy ze względu właśnie na metraż z ym, tych dopłat, więc generalnie pod tym kątem faktycznie program jest skomplikowany i będą musiały tutaj funkcjonować różnego rodzaju kalkulatory, jakiś kalkulator, który będzie po prostu to wszystko wyliczał i w ten sposób będzie można oszacować, czy faktycznie udział w tym programie w ogóle ma sens i czy faktycznie te dopłaty nam coś, coś dają, czy, czy lepiej sfinansować daną nieruchomość normalnym kredytem, więc jest to taki program, który faktycznie ma pomóc w zaspokojeniu tych potrzeb takich w miarę podstawowych, a nie finansowaniu willi czy dużych nieruchomości, drogich bardzo nieruchomości, bo po prostu zwyczajnie przez te parametry te dopłaty będą albo jakieś minimalne, albo w ogóle okaże się, że, że jest to nieopłacalne, nie ma, nie ma tych dopłat względem normalnego kredytu, nie? Więc generalnie tak jest to ułożone. Natomiast jeśli chodzi z kolei o to oprocentowanie, to tutaj oprocentowanie znowu do tych kwot jakby ustawowych, czyli no maksymalnie do sześciuset tysięcy, mamy zróżnicowane i będzie i też w zależności od ilości osób w gospodarstwie domowym będzie to od zera procent do półtorej procenta, więc generalnie troszkę mniej niż w bezpiecznym kredycie, natomiast, natomiast no też będą tutaj różne kwoty, bo chociażby jak mamy takiego singla, no to on może dostać dwieście tysięcy, dopłaty do dwustu tysięcy i to jest oprocentowane na jeden i pół procent. Przy większych rodzinach, tych największych, czyli trzy, pięć plus, że tak powiem, gospodarstwo domowe pięć plus, no to mamy kredyt zero procent, oczywiście do tych kwot ustawowych.
Nawet w tej opcji, o której mówiłaś, że mamy mniejsze mieszkanie, sprzedajemy je, kupujemy większe, bo rodzina się powiększyła i wtedy też możemy ten kredyt zero procent mieć.
Tak. Tak, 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 dokładnie tak.
To powiedzmy sobie teraz tak ogólnie może, jak uważasz, że wpłynie to na rynek kredytowy? No bo ten bezpieczny kredyt bardzo mocno w Krakowie, we Wrocławiu, w Gdańsku, w Warszawie zresztą też, chociaż tutaj akurat no, te ceny już były rzeczywiście na, na, na limitach, ale, no, ale na pewno bardzo mocno ruszył ogólnie w Polsce rynek mieszkaniowy, nieruchomości.
Mhm. Tak. Nieruchomości.
Czy tutaj też?
Wiesz co, myślę, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że faktycznie program również spowoduje wzrosty cen. Ciężko przewidywać, czy to będą tak szalone wzrosty jak w bezpiecznym kredycie. Myślę, że jednak bezpieczny kredyt dość mocno też nasycił rynek i dużo kupujących zaspokoiło swoje potrzeby mieszkaniowe. Oczywiście te potrzeby nadal są, nadal są duże i na pewno program spowoduje zwiększony popyt. Natomiast też tutaj w ustawie, w projekcie ustawy pojawia się limit wniosków i został on określony jako piętnaście tysięcy sztuk na kwartał. Czyli program też będzie limitowany nie tylko jeśli chodzi o budżet, ale również jeśli chodzi o ilość wniosków, więc myślę, że ten mechanizm ma na celu właśnie zapobiegnięcie takiemu nadmiernemu popytowi. Jakie to przyniesie skutki, no to myślę, że wszyscy zobaczymy takie wstępne prognozy, które gdzieś tam są dokonywane przez analityków, no to mówią o tym, że no prognozowany jest wzrost na rynku nieruchomości w tym naszym obecnym roku około dziesięć procent. Natomiast też weźmy pod uwagę fakt, że na razie mamy projekt tej ustawy, mamy, nie wiemy jeszcze, kiedy ona wejdzie w życie. Spodziewamy się, że to będzie jesień tego roku. Ciężko powiedzieć, czy początek, czy koniec. Zobaczymy, jak będzie, będą szły dalsze prace nad projektem. Natomiast, więc ten, ten, te wzrosty, te dziesięć procent, no to tak naprawdę one nie zahaczają za bardzo o jakiś długi okres funkcjonowania programu w, w tym roku. Jeżeli ten program wejdzie, no im wcześniej, no to im wcześniej on wejdzie, tym myślę, że te wzrosty mogą być nawet jeszcze trochę większe.
Mhm. No tak, na stronach ministerstwa można znaleźć taką informację, że program ma wejść w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale tak jak powiedziałaś, no druga połowa, no to jest od lipca do grudnia.
To znaczy.
Tak, dokładnie, dokładnie tak.
To jest, to jest bardzo długi okres.
No.
A
Weźmy pod uwagę, że projekt bezpiecznego kredytu pojawił się w lutym, a finalnie ustawa weszła w życie pierwszego lipca. Tutaj projekt nam się pojawił tak naprawdę dopiero w kwietniu, więc myślę, że jest spora szansa, że wejdzie z porównywalnym opóźnieniem co bezpieczny kredyt, czyli, czyli jesień. Natomiast no, tak jak mówię, no, to są takie gdybania, nie mamy żadnych informacji, które byłyby jakkolwiek pewne, czy i, i można byłoby się o nie, o nie opierać.
no tak, przed nami jeszcze jedna kampania polityczna, więc może to też być dobry moment na, na rozgrywkę wokół tego projektu. Ja tylko dodam, że z informacji, jakie mamy, program ma być do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego, więc będzie od razu, od razu jest zapowiedziany na dłuższy okres niż, niż bezpieczny kredyt.
Tak. A czy bezpieczny kredyt też był zapowiedziany na dość długi okres, tylko po prostu bardzo szybko budżet się wyczerpał. Tutaj mamy, wydaje się, że jest to troszeczkę bardziej rozplanowane, przemyślane, chociażby nawet ze względu na ten limit przyjmowanych wniosków na kwartał, czyli te piętnaście tysięcy sztuk, o których już wspomniałam, więc faktycznie jest szansa, że dociągniemy do tego dwudziestego siódmego roku z tym programem.
Mhm. No tak, a też te ceny nie będą tak szybko, szybko rosły.
Tak.
Ale to jeszcze podsumowując naszą rozmowę, chciałem cię zapytać o to, jak teraz wygląda rynek. Czy to jest tak, że jak w grudniu trzydziestego pierwszego został złożony ostatni wniosek, to już się nic nie dzieje i ten pierwszy kwartał byłaś na urlopie?
Mhm. Chciałabym z jednej strony, aczkolwiek nie, nie, nie jest tak źle. Myślę, że to widać nie tylko u mnie w firmie, ale powiem Ci, że akurat w sumie te takie dane z rynku, które faktycznie są oficjalnie podawane czy w B I K-u, czy w różnych innych źródłach, faktycznie obserwujemy też u nas w firmie na, na takim żywym przykładzie, że tak powiem. No i co one mówią? No generalnie oczywiście jest spokojniej niż było w bezpiecznym kredycie, bo no popyt dość istotnie spadł, ale nadal jakby ta pierwsza połowa tego roku jest jednak mimo wszystko bardziej intensywna niż była pierwsza połowa zeszłego roku, gdzie no zeszły rok, początek tego zeszłego roku, no to było takie pobudzenie po kryzysie i pobudzenie przed bezpiecznym kredytem osób, które nie mogły, nie łapały się na program i jakby już wiedziały, że się na ten program nie załapią. I teraz w sumie mamy troszeczkę podobną sytuację, ponieważ nadal osoby, które nie wiedzą, że nie załapią się na program, w dużej ilości dzisiaj dokonują decyzji zakupowych, dzisiaj kupują, ponieważ rynek jest w miarę spokojny, to są dobre warunki do negocjacji, to są dobre warunki do po prostu przejścia przez ten skomplikowany jednak mimo wszystko proces właśnie w miarę spokojnie, bo no, w tych programach rządowych, w momencie kiedy funkcjonujemy w tych programach rządowych, no to tak naprawdę ten zakup nieruchomości, ogromny wydatek dla no, większości ludzi, no to tak naprawdę wymaga podejmowania szybkich decyzji, ryzykownych decyzji, w takich troszkę, bym powiedziała, wręcz nieludzkich warunkach, no bo po prostu w bankach są ogromne kolejki, sprzed, jakby kolejki są również do zakupu konkretnych nieruchomości, więc tak naprawdę no, decyzje trzeba podejmować tak naprawdę w kilka minut, które dotyczą no, całego twojego życia finansowego, więc jest to na pewno bardzo stresujące i wymagające. Teraz jest spokojniej, więc to jest taki dobry czas właśnie dla osób, które nie, nie biorą udziału, nie będą brały udziału w programie, żeby tych zakupów mogły dokonać i to się właśnie teraz dzieje. No a też mamy jednak mimo wszystko trochę bardziej, trochę, trochę lepsze nastroje, jeśli chodzi o stopy procentowe, o inflację, niż były w zeszłym roku, więc też dlatego mimo wszystko ten popyt jest większy niż był o tej samej porze rok temu.
Stopy procentowe może nie zmaleją, ale przynajmniej nie będą rosły, przynajmniej tak, takie są zapowiedzi.
Mhm. Tak.
No i inflacja też już nie powinna być aż tak uporczywa. Dzięki temu wszyscy, wszyscy mogą jakoś tak zaplanować swoje budżety bardziej.
Mhm.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Zdecydowanie. Dziękuję również i do zobaczenia.
Moim i Państwa gościem w Obiektywnie o Biznesie była Honorata Skrzypek-Komorowicz, kredytowy poradnik kropka p l, a rozmawiał Szymon Glonek. Do zobaczenia.